Magda Żakowska, dobry wieczór. Jeszcze dziś na niebie nie brakowało przejaśnień, płynęło też ciepłe powietrze. Niestety już w najbliższych godzinach chmury szczelnie zakryją niebo, pojawią się opady deszczu i deszczu ze śniegiem i znów popłynie to chłodniejsze powietrze. W nocy przeważać będzie zachmurzenie duże z przejaśnieniami. Na południu kraju opady deszczu przechodzące w opady śniegu. Na północnym wschodzie prószyć może śnieg. W rejonie Zatoki Gdańskiej temperatura nie spadnie poniżej zera. Z kolei na wschodzie na termometrach o świcie będą trzy stopnie poniżej tej wartości. Również jutro w ciągu dnia zachmurzenie duże z przejaśnieniami w regionach południowych. W dalszym ciągu opady śniegu i deszczu ze śniegiem, także na północnym wschodzie padać może deszcz ze śniegiem. Na Lubelszczyźnie w ciągu dnia popruszy, a na Kujawach przydadzą się parasole. Na wschodzie jutro chłodno, tylko dwa stopnie, z kolei na zachodzie jeszcze wiosennie około ośmiu. Najbliższe godziny w regionie również przyniosą wzrost zachmurzenia na południowym wschodzie. W nocy opady deszczu ze śniegiem i tu uwaga kierowcy, może być bardzo ślisko, bo temperatura spadnie do minus jednego stopnia. Powieje umiarkowanie z północnego zachodu. Jutro przed południem jeszcze trochę przejaśnień, popołudnie będzie deszczowe i chłodniejsze od dzisiejszego, bo słupek rtęci nie przekroczy jutro czterech do pięciu stopni. Ciśnienie powędruje w dół. W niedzielę opady deszczu lub mrzawki na termometrach około pięciu do sześciu stopni. W poniedziałek również zachmurzenie duże, padać może deszcz lub mrzawka, ciepło od pięciu do siedmiu stopni. We wtorek niestety pogorszenie pogody. W ciągu dnia pojawią się opady deszczu ze śniegiem i chociaż nad ranem temperatura nie spadnie poniżej zera, to w ciągu dnia będzie bardzo chłodno, słupek rtęci nie przekroczy dwóch lub trzech stopni. To niestety bardzo często pierwsze wiosenne dni bywają kapryśne, płynie chłodne powietrze, pada śnieg lub deszcz ze śniegiem, no ale pamiętajmy, że przed nami okres, gdy dnia zacznie przybywać, a nocy teraz ubędzie i to w szybkim tempie. Kolejna prognoza pogody tuż po wieczornym wydaniu zbliżeń. Zapraszam, do zobaczenia.